Jeżeli lubicie słuchać Podróży bez paszportu, zapraszam do przeczytania mojej książki. Zamów Światy lękowe u mnie pod adresem podrozbezpaszportu@gmail.com z autografem lub w linku w opisie. Trwa promocja minus 20% na papier i e-booka. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom dosyć późną porą, wieczorową, niedzielną, więc niezależnie od tego, czy odsłuchujecie nas w niedzielę, późnym wieczorem, czy w poniedziałek, czy każdego innego dnia. Rafał Michalski po drugiej stronie, czyli rozmawiamy o Stanach Zjednoczonych. Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim naszym słuchaczom oraz widzom.
Tak, nie wiem, czy jest gorąco dzisiaj w Stanach Zjednoczonych pod względem temperatury, ale na pewno, jak to też rozmawialiśmy przed naszym spotkaniem, można byłoby właściwie założyć osobny program amerykański, podcast o Donaldzie Trumpie, bo właściwie każdy dzień, każda jego decyzja wzbudza pretekst do rozmowy i można rozmawiać i rozmawiać. Oczywiście dzisiaj tym tematem, który też rozgrzewa nas, to jest zamrożenie pomocy zagranicznej, zwalnianie osób, zamykanie programów Agencji Pomocy Humanitarnej, bo oczywiście kwestia oszczędności, bo te programy, bo ta pomoc to jest pomoc dla ludzi radykalnie lewicowych. I na początku chciałem zapytać się, czym jest w takim razie ta Agencja Stanów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju Międzynarodowego, czyli USAID.
Dokładnie. To jest. Państwo zawsze wiedzą, jeżeli słuchają naszych rozmów od jakiegoś czasu, że ja zawsze lubię wracać do historii. I tutaj znowu musimy się niestety cofnąć do historii, ponieważ żeby odpowiedzieć o tym, czym jest USAID, musimy wiedzieć, skąd się USAID wzięło. A wzięło się stąd, że Stany Zjednoczone bardzo późno rozpoczęły tworzenie programów pomocy krajom trzecim. To jest, kiedy dopiero podczas pierwszej wojny światowej były pierwsze inicjatywy, kiedy prywatni obywatele, jeszcze wtedy przyszły prezydent Herbert Hoover, między innymi on jako prywatny obywatel amerykański koordynował program żywnościowy dla krajów Europy Wschodniej po pierwszej wojnie światowej. Między innymi wtedy pomagał humanitarnie Polakom, którzy ucierpieli właśnie na tych zmaganiach pierwszej wojny światowej. Ale taki pierwszy duży federalny rządowy program pomocy zagranicznej to jest plan Marshalla, który Truman chciał nazwać planem Trumana, ale mu demokraci nie pozwolili, bo wiedzieli, że jeżeli nazwą plan Trumana, to republikanie na pewno tej pomocy nie będą chcieli poprzeć. Jaki był problem, proszę Państwa, z programem planem Trumana? Bo jak Państwo wiedzą, bo to jest pewna optyka, to jest pewna polaryzacja, którą my obserwujemy. Dzisiaj amerykański konserwatyzm przede wszystkim chce małego rządu, jest przede wszystkim przeciwny dużym programom federalnym. I kiedy pojawia się w kongresie złożony przez Trumana projekt planu Marshalla, to konserwatyści się pytają, ale kto będzie ten projekt nadzorował? I paradoksalnie, tym pomysłem wtedy, w tym roku 47 jest to, żeby plan Marshalla był niezależny, żeby był prowadzony przez niezależną agencję. I ta niezależna agencja miałaby być niezależna, dlatego żeby prezydent razem z tym złym sekretarzem stanu nie mogli wprowadzać jakichś niezależnych polityk, chociażby politycznie, ideologicznie zaangażowanych, żeby to była pomoc stricte gospodarcza.
I tak faktycznie było. I kiedy plan Marshalla się udał, to jest faktycznie udało się odbudować tą gospodarkę europejską, udało się zbliżyć Stany Zjednoczone do Europy, to amerykański establishment i Trumana, i Eisenhowera wpadły na pomysł, co spróbujmy zrobić tak dalej. Problem był taki, że Departament Stanu był na tyle niewydajny i brakowało tam ekspertów. I oni myśleli, że każdy region można w ten sam sposób potraktować jak Europę. I oni próbowali identycznych programów jak plan Marshalla wprowadzać w Azji, albo w Afryce, albo Ameryce Południowej. I się dziwili, dlaczego to nie działa. A nie działało dlatego, że do każdego tego regionu przekładali te swoje wnioski, które wyciągali z pomocy dla Europy po roku 47. I kiedy pojawia się, mamy wybory roku 60, 1960, sondaże pokazywały, że Amerykanie są bardzo przeciwni pomocy zagranicznej. Dlaczego byli przeciwni pomocy zagranicznej? Bo była bardzo droga i nie przynosiła żadnych efektów. I tym człowiekiem, który zbudował USAID, był kandydat, później prezydent John Fitzgerald Kennedy, bo on stwierdził tak, no dobrze, no to dlaczego te programy nie działają pomocy zagranicznej? Dlatego, że te programy pomocy zagranicznej te pieniądze są wysyłane tylko do krajów, które my boimy się, że będą mogły być przyjęte przez komunistów, a to są bardzo często chociażby kraje skorumpowane albo kraje kiepsko rozwinięte. I Kennedy pomyślał tak, no to w ten sposób cała pomoc musi iść tylko do krajów, które będą mogły z tych pieniędzy skorzystać, czyli chociażby z krajów rozwijających się albo z krajów, które mają pewne tendencje demokratyczne. Czyli to była taka zupełna zmiana warty od tych nastrojów antykomunistycznych do powiedzmy takich nastrojów proinfrastrukturalnych, progospodarczych. I Kennedy zrobił to samo co Donald Trump, czyli jak został prezydentem, uciął wszystkie programy pomocy zagranicznej, a zostawił tylko te, które uważał, że właśnie są kierowane do krajów rozwijających się i je nazwał USAID na początku. I dopiero później, i dlatego USAID jest na tyle specyficzną agencją, bo dopiero po tym, jak zostały przemianowane te programy na USAID, Kongres przyjął ustawę, w której zaczął finansować te konkretne programy, które Kennedy zostawił. I te konkretne programy nazwał USAID. Znaczy problem był taki, że w tej ustawie, kiedy Państwo sobie zobaczą ustawę z roku 61, tam mamy programy USAID, ale nie mamy powiedziane, czym jest USAID. Czyli to jest taka agencja widmo. To jest, że i to będzie, proszę Państwa, bardzo ważne, żeby zrozumieć, jaki mamy problem prawny dzisiaj. Bo agencja USAID wprowadziła dopiero ustawa z roku 98. Dopiero Bill Clinton stwierdził, że to jest chyba dosyć duży problem, że ustawy od 30 lat mówią USAID, ale nie tłumaczą, czym jest USAID. Więc taki pomysł, że USAID istnieje, się pojawia dopiero w roku 98. Ale w tym 61 USAID to miały być programy wsparcia gospodarczego dla krajów rozwijających się, które miały po pierwsze pomóc się tym krajom rozwinąć gospodarczo, a po drugie miały, no mówiąc bardzo brutalnie i szczerze, uzależnić albo chociażby zbliżyć te kraje zachodnie do Stanów Zjednoczonych. Problem jest taki, że Problem był taki, dlaczego nie można odpowiedzieć na to pytanie bardzo prosto, czyli czym USAID jest. Znaczy to, że kiedy ta agencja była w ten sposób dziwaczny rozdysponowana, to ona zaczęła się rozszerzać w niekontrolowalny sposób. Bo jeżeli ustawa mówiła chociażby wsparcie finansowe dla krajów, powiedzmy, to będzie fikcyjne, dla kraju francuskiego, to te ustawy nie mówiły, jak ta pomoc miała wyglądać. To jest a jak USAID jest zbudowany? USAID jest zbudowany w ten sposób, że oprócz tych urzędników, którzy pracują w Waszyngtonie, mamy urzędników, którzy pracują w terenie. To jest chociażby w tym naszym przypadku pracują we Francji. I oni mają chociażby we Francji budować siatki kontaktów, czy to z rządami, żeby wiedzieć, jakiej pomocy finansowej te rządy oczekują, ale także żeby współpracować z think tankami albo organizacjami pozarządowymi. I kiedy tacy urzędnicy w terenie zaczęli się spotykać z organizacjami pozarządowymi, to te organizacje pozarządowe mówiły, pomóżcie chociażby nam finansować tą gazetę, albo to radio, albo ten program społeczny. I ci urzędnicy wysyłali te notki do Waszyngtonu, do kongresu, a kongres nie za bardzo wiedząc, na co daje pieniądze, dawał pieniądze tak naprawdę czeki in blanco. Dlatego USAID przez te ostatnie 60 lat rozwinął się w taki ogromny, niekontrolowalny sposób, bo po pierwsze, by ci urzędnicy, którzy byli tam na miejscu, oni brali odpowiedzialność za to, co powinno być finansowane, a druga rzecz, ta kluczowa, kończąc ten wątek, jest taka, że kongres, który ma konstytucyjne zadanie nadzorować finansów, on tego nie robił. To jest, on dawał czeki bez sprawdzania, a tak naprawdę każdy republikanin, każda większość republikańska od tego 61 roku mogła powiedzieć sprawdzam. To jest, mogła w tej corocznej ustawie budżetowej, autoryzacyjnej powiedzieć, no to USAID, proszę nam wydać dokument, jakie programy finansowe prowadziliście w tym roku i my chcemy każdy ten program autoryzować osobno. Nie robili tego. Dlaczego tego nie robili? To jest ciężko powiedzieć. Być może bali się jakichś wojen wewnętrznych, być może bali się jakichś niekończących kłótni, może jakiś strach przed puszką Pandory, nie wiem, ale tego po prostu nie robili.
Czyli tak naprawdę Trump uderza w środowisko wzajemnej adoracji.
To znaczy, Trump tak naprawdę korzysta z tego, że jest pustka konstytucyjna. To jest tak, jak powiedziałem, Kongres powinien pozwalać albo nie pozwalać na wydatkowanie danych programów. To jeżeli państwo czytają, że na przykład USAID finansował tą i taką gazetę, kongres w każdym momencie mógł zareagować. Kongres tego nie robił. Czyli jeżeli władza ustawodawcza sama się zrzeknęła prawa do nadzoru, to władza wykonawcza uznała, no to ja w takim razie mam prawo do prowadzenia tego nadzoru. I to zrobił Donald Trump. To jest, on uznał, że jeżeli on jest władzą wykonawczą, to on jeszcze wychodzi z takiej dużej tezy, on nie tylko on, ale środowisko konserwatywne, między innymi obecny prezes Sądu Najwyższego Federalnego, sędzia Roberts, oni optują za taką teorią, którą my nazywamy teorią Unitary Executive Branch, czyli jakby ciężko to przetłumaczyć, ale takiej bardzo silnej władzy wykonawczej. To jest taka teoria konstytucyjna, która mówi, że wszystkie działania wykonawcze powinny być wykonywane tylko i wyłącznie przez prezydenta. I jeżeli sobie poczytamy to chociażby orzecznictwo sądów federalnych, które za tą teorią optuje, to my widzimy, że chociażby ci sędziowie, ci prawnicy uważają, że prezydent powinien mieć jak największy wpływ na działanie agencji niezależnych, agencji federalnych, no bo to są agencje wykonawcze, czyli podpadające pod prezydenta. To znaczy To znaczy, to co prezydent Trump próbuje robić, to próbuje zobaczyć, jak daleko sięga granica jego prawa wykonawczego. To jest, czy może zamrozić fundusze, to jest jedno, a po drugie, czy może przenieść projekt. I mogę już Państwu odpowiedzieć, to jest, dlaczego powiedziałem o tym, że bardzo ważne jest zrozumienie, skąd się wziął USAID. To jest tym takim dziwnym projektem Kennedy'ego, który nie został określony. Ponieważ zasada konstytucyjna jest bardzo prosta. To jest, jeżeli ustawa mówi, że dane pieniądze muszą iść na dany cel, władza wykonawcza ma obowiązek te pieniądze przekazać na dany cel. Nie może powiedzieć, że ja nie będę dawać te pieniędzy, no bo mamy nadrzędność ustawy, prawda? Ale jeżeli mamy taki dziwny przypadek, w którym mamy ustawę, która mówi, że te pieniądze powinny być przekazywane na program koordynowany przez USAID i ustawa nam nie mówi, co to jest znaczy USAID, to jedyne, co władza wykonawcza musi zrobić, to musi zapewnić, żeby te pieniądze były jakoś koordynowane przez jakieś USAID. I tylko teraz ten cały spór konstytucyjny polega na tym, co oznacza to jakieś USAID. Czy na przykład jakiś USAID to mogło być USAID, który teraz prezydent Trump by podpisał jako pod Departament Stanu, czyli by powiedzmy powołał sobie dyrektora USAID i to żeby ten dyrektor odpowiadał bezpośrednio przed sekretarzem stanu. Być może tak, bo to jest właśnie ten problem, że każda, można powiedzieć, normalna agencja niezależna, typu FTC, ITC, była robiona w ten sposób, że mieliśmy ustawę, która mówiła, czym jest FTC, jak jest zbudowane FTC i następna ustawa dopiero mówiła, jakie programy FTC może koordynować i jaki ma budżet. A z USAID było inaczej. Znaczy USAID powiedziało, że programy koordynuje USAID i nie powiedziało nam, czym jest USAID.
Mamy wiele mitów. Mam wrażenie, że wiele organizacji z całego świata dzisiaj wzburza się, bo amerykańskie pieniądze okazuje się, że są potrzebne. I dopiero teraz, nie wiem, czy masz takie wrażenie, że wszyscy mają świadomość tego, ile ten czek Stanów Zjednoczonych rzeczywiście znaczy.
Tak, to jest z jednej strony zaskakujące, a z drugiej strony nie powinno być zaskakujące, bo mimo wszystko w Stanach Zjednoczonych, proszę Państwa, mamy silne ustawodawstwo dotyczące jaśniej jawności działań agencji federalnych. To jest każdy z Państwa mógł w ostatnich latach po prostu zobaczyć na stronie internetowej, jakie są wydatki USAID na dane konkretne cele, więc to w żaden sposób nie było ukrywane. Ale fakty są takie, że ten budżet USAID jakby w porównaniu do innych programów federalnych nie był wysoki. Ale USAID było organizacją, która miała tak zwany bardzo silny aspekt soft power. To już nie tylko było ten pomysł Kennedy'ego na same wsparcie krajów rozwijających się gospodarczych, ale przez to, że to była siatka urzędników pracujących w terenie, właśnie w tych ponad 50 krajach, którzy mieli kontakty bezpośrednio z organizacjami rządowymi, czy z samymi rządami, no właśnie to pokazywało, że USAID było bardzo mocno zaangażowane w tych ponad 50 krajach. I I to, co dzisiaj, te dokumenty, które Państwo mogą zobaczyć na stronie chociażby organizacji GAO, czy mogą Państwo zobaczyć chociażby teraz na podstronie Elona Muska na Xie, bo on bardzo lubi się dzielić tymi zaskakującymi, szokującymi programami, o których teraz się opinia publiczna dowiedziała, a mogła się dowiedzieć w ostatnich latach, to właśnie pokazuje, to właśnie nam pokazuje, jak bardzo ekspansywne te myślenie o soft power amerykańskim było. Bo tutaj musielibyśmy tutaj spędzić wiele kolejnych godzin, żeby opowiadać, skąd jest takie przeświadczenie o soft power. A muszą Państwo pamiętać, że kiedy mamy Billa Clintona, prezydenta, czyli tego pierwszego prezydenta pozimnowojennego, bo jeszcze Bush senior, my wiemy Bush senior, ale tym pierwszym postzimnowojennym prezydentem takim liberalnego nowego porządku to był prezydent Bill Clinton. I Bill Clinton to on tworzy taką doktrynę, że rolą Stanów Zjednoczonych jest promocja po pierwsze praw człowieka na świecie, a po drugie promowanie zasad demokracji bezpośredniej, albo po prostu takich działań demokratycznych. I za Billa Clintona my faktycznie widzimy, że i Departament Stanu, i tak naprawdę inne departamenty bardzo mocno angażowały się w to, żeby ta współpraca Stanów Zjednoczonych wywierała też ten wpływ na demokratyzację krajów sojuszniczych, żeby faktycznie Stany Zjednoczone związywały się z tymi krajami, które są powiedzmy tymi demokracjami zachodnimi. I to Donald Trump chce zmienić. To jest Donald Trump, on dzisiaj mówi, że ten sojusz krajów demokratycznych się nie sprawdził, bo co z tego, że mamy sojusz krajów demokratycznych, jak chociażby Chiny rosną w siłę. Albo co z tego, że mamy silny sojusz z Europą, skoro Rosjanie i tak zaatakowali Ukrainę. Więc Donald Trump mówi nie. No to jeżeli ten taki nasz pomysł szerokiego soft power się nie sprawdził, to spróbujmy innego pomysłu. Czyli jego pomysł to jest ten pomysł ten nacjonalizmu ekonomicznego, czy można powiedzieć ekonomii taryfowej, gospodarki taryfowej, czy polityki ceł. Więc to, co my tutaj obserwujemy i co będzie bardzo ciekawe, to jak republikanie, konserwatyści będą próbowali się przeorientować i jak teraz będą próbowali definiować, jaka jest rola Stanów Zjednoczonych na świecie. Bo jeżeli nawet byśmy ucięli połowę programów USAID, to sam powiedziałeś, to jest bardzo szeroki program. I te cięcia mogą spowodować, że chociażby obecność Stanów Zjednoczonych w wielu krajach może bardzo mocno zmaleć. I to się pojawi na miejsce Stanów Zjednoczonych, jak i inne kraje będą próbowały te swoje soft power budować i co zamiast tego soft power administracja Trumpa zaoferuje.
Mhm. Też jest pewien sędzia, który się sprzeciwia. Nawet skomentowałeś ten wątek.
Tak, to jest... Wszyscy sędziowie się, proszę Państwa, sprzeciwiają temu, co robi Elon Musk razem z organizacją Doge, ponieważ jak Państwo słuchają naszych rozmów, to pewnie wielokrotnie słyszeli, że problem tych działań ekspansywnych Donalda Trumpa jest to po pierwsze, o czym powiedziałem, czyli jest ta nadrzędność ustawy, czyli prezydent nie może sobie samodzielnie wstrzymywać danych ustawowych pieniędzy. Ale to, o czym wspomniałeś, to było, chociażby okazało się, że mamy jeszcze coś takiego jak Instytucja Praw Pracowniczych. To jest ci ludzie, wszyscy zatrudnieni przez USAID mają chociażby ochronę przed zwolnieniem, bo mają prawo do wypowiedzenia. To wypowiedzenie może trwać 15 dni, może trwać 20 dni, może trwać nawet 2 miesiące. I takie automatyczna próba masowego ich, nawet nie zwolnienia, bo to Bo to była próba wstrzymania administracyjnego tak zwanego pełnienia przez nich obowiązku pracy, to od razu wywołało reakcję związków zawodowych, które powoływały się na te przepisy prawa pracy. I to jest, proszę Państwa, ten szeroki problem, że z jednej strony mamy władzę wykonawczą, która chce zawieszać, przekierowywać fundusze, a z drugiej strony mamy mimo wszystko wiele bezpieczników, które ma ustrój Stanów Zjednoczonych wmontowany, bo ma prawa pracownicze, które chronią przed szeroką wymianą kadr. Choć te prawa pracownicze, żebyśmy, proszę Państwa, być może wiedzieli, żebyśmy pamiętali, one w dużej mierze są efektem tego, co my nazywamy w Polsce czerwoną paniką. To jest, że w czasie czerwonej paniki była bardzo duża zmiana kadrowa, tam ponad 1400-1500 urzędników traci pracę i dlatego w latach 70. mamy jakby wzmocnienie praw pracowniczych, żeby już coś takiego się nie zdarzyło. Więc mamy ochronę praw pracowniczych. Mamy chociażby taką tak zwaną doktrynę ochrony dokumentów niejawnych. To jest, proszę Państwa, według ustawodawstwa i według orzecznictwa nie może być tak, że każdy ma dostęp do każdych dokumentów niejawnych, bo te dokumenty niejawne, ich kradzież, albo chociażby fakt, że one by wyciekły, to jest niebezpieczeństwo dla bezpieczeństwa integralności Stanów Zjednoczonych, więc orzecznictwo też mówi, że trzeba jakieś standardy ochrony trzymać. Więc ta rewolucja, można powiedzieć, infrastrukturalna, ta rewolucja administracyjna, ona jest na razie przeprowadzana bardzo chaotycznie. No i to się kończy, tak jak wspomniałeś, w sądach, czyli sędziowie mówią, że 2700 pracowników USAID musi wrócić do pracy. Kończy się tym, że blokuje się dostęp do niektórych baz danych niejawnych.
Afryka się zastanawia, Ameryka Łacińska się zastanawia, co dalej z programami. Okazuje się, że ta afera blokuje pomoc humanitarną. Miejmy też świadomość tego, że jest wiele pieniędzy, które są, jak to wspominałeś, rozdawane gdzieś, niezależnie, ale są też miejsca, gdzie rzeczywiście te amerykańskie pieniądze są potrzebne i miejmy tego świadomość. Trump i Musk zamknęli pomoc. Pytanie jest tylko, czy rzeczywiście Musk ma taki wpływ, miał na tę decyzję? Jeszcze wątek miliardera na koniec.
To jest w pierwszej kadencji już Donald Trump próbował reformować USAID. Tylko on w roku 2017-2018 miał nieco inny pomysł. To jest jego koncepcja wtedy była taka, że on najważniejsze programy z jego perspektywy, czyli tak zwane programy pomocy innowacyjnej, to on bezpośrednio przeniesie pod Departament Stanu, więc on wtedy próbował te najważniejsze dla siebie konkrety z USAID przenieść pod sekretarza, który pracował dla niego. Więc nie było próby zamykania, tylko była próba przekierowania. Czyli czy Elon Musk ma duży wpływ? No na pewno Elon Musk ma bardzo duży wpływ, bo sam fakt pokazuje to, że prawdopodobnie zostały mu że bez sprawdzenia przeszłości przez służby, przez FBI mógł mieć dostęp do wielu dokumentów z klauzulą tajności, więc to już pokazuje, że te zaufanie wobec prezydenta jest bardzo duże, ale to jest ogólnie szerszy proces, który my obserwujemy. To jest, kiedy sobie, proszę Państwa, patrzymy, czy to na tą sprawę pomocy zagranicznej, sprawdzimy sobie chociażby to, co się dzieje w Biurze Ochrony Konsumentów obecnie, zobaczymy sobie to, co się dzieje wokół Departamentu Skarbu. To jest, my widzimy bardzo szeroki proces deregulacji. To jest konserwatyści w Białym Domu z Donaldem Trumpem i J.D. Vance'em na czele. Oni chcą deregulować prawo, czyli jak najmniej regulacji, jak najwięcej centralizacji, czyli żeby po pierwsze rząd był mniejszy, żeby rząd mniej wydawał, ale żeby jak ten rząd będzie mniejszy, żeby był bardziej zbity, to ten prezydent będzie mógł automatycznie, bezpośrednio wydawać więcej poleceń. Więc czy sam Elon Musk personalnie ma tak dużo do powiedzenia? My tego jeszcze nie wiemy, bo to dopiero 3 tygodnie administracji. My zobaczymy w dłuższej perspektywie, jak te pionki nam się rozłożą na tej waszyngtońskiej szachownicy. Ale to, co na pewno możemy powiedzieć, bo ten kierunek jest już bardzo widoczny, to jest, że ta współpraca pomiędzy prywatnymi przedsiębiorcami, dużymi korporacjami, Wall Street, Dolina Krzemowa, a Biały Dom jest bardzo bliska i my tak bliskiej współpracy pomiędzy wielkim kapitałem a Białym Domem to my nie widzieliśmy od lat. Tak naprawdę może bym powiedział, że my nie widzieliśmy od lat 50. Być już widziałem niektórych publicystów, historyków, którzy mówili, że nie widzieliśmy od lat 90. XIX wieku. To też jest dosyć prawdopodobne, że mówimy aż o takiej perspektywie czasowej, więc to jest na pewno duża zmiana, a to też nie jest nic nowego. To jest tak nawet, to jest, ja bardzo lubię często powtarzać, być może często powtarzałem tutaj podczas naszych rozmów, że Ameryka się sama ze sobą lubi rymować i to nie jest tak, że cokolwiek jest nowego, tylko po prostu Donald Trump, on kończy pewien proces. To jest, mieliśmy po prezydencie Wilsonie Amerykę liberalną, to znaczy mieliśmy prezydenturę imperialną, liberalną, ona została skompromitowana w cudzysłowie przez prezydenta W. Busha, nieudana wojna w Iraku, później przez prezydenta Baracka Obamę, dosyć niepopularnego, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, i mamy Donalda Trumpa, który próbuje odwrócić wszystko, co prezydent Wilson i prezydent Roosevelt wprowadzają. Więc to jest faktycznie kolejny, te zamieszanie wokół pomocy zagranicznej to jest jakby dla mnie kolejny sygnał, że to jest Ameryka bardziej końca XIX wieku niż końca XX wieku.
Tak jest. Drodzy Państwo, będziemy rozmawiać i jak widać, Donald Trump daje pretekst do tych rozmów. Rafał Michalski, bardzo dziękuję.
Dziękuję.